I chuj, i stówę trzeba było wbić.
Nie, jak, jak coś się odjebało, to zawsze było na nas. I na walkę.
Tak samo. Święta
To się stało w szkole, nie, nie nasza klasa, ale od razu nasza klasa była. Raz od gościu od W F-u zauważył, mamy barierki takie jak ma taki płot, takie dosłownie do góry, kurwa ciężkie jak chuj, rozbijali płot z betonu, wrzucili do niego, kurwa.
No jeszcze przyjechało miasto lepszą pizzę.
A ten na W F-u się na nas patrzy, no i chuj, gold jak
No,
No i tak, to wasi rodzice przyjeżdżają, to się składacie i pan woźny ma robić.
Ale dwa razy to wyjebaliśmy, kurwa.
No to my to zrobimy wreszcie.
Nie, kurwa, podpisałem, tu mam długopis, kurwa.
Ona mówi, że ale tu beton wszystko. Ja mówię, tacie wezmę, tacie powiem, że kupił, wezmę taczkę z chaty, przyjadę, blisko miałem, beton, wszystko i zrobimy.
No sprawdzian, kurwa, z biologii, jak pizdę dostałem.
A ona takie, to pan woźny zrobi, a wy mu pomożecie. Do dzisiaj kurwa nie wiem.
To. Ten Mariusz?
No. No. A z nim z najlepszego W F kurwa. Bongol teraz z nim taki jeden, nie? Normalnie sobie chodzi na kepsy. Oni ćwiczą, a oni sobie idą na kepsa, nie? No koło szkoły. No, bo Bongol ogólnie rok przed, poszedł wcześniej, ale i tak nie zdążył i teraz akurat jest rocznika, bo... Tylko na super tylko trafił robi, nie? Powiedział, że mnie zabierze tam. Tylko alkohol tak.
Góry? A na paliwo nie płacisz?
Nie, powiedział, że na wszystko stawia chaty, wszystko, ale jak na alkohol, to może
Ja. To jest dwa tysiące pierwszy rok.
Bo na alkohol nie przyjdzie nie.
Kurczę proszę.
Nie wiem.
No, już nie ma. To gitarę, kurwa, autkiem kierował. Kurwa, zajebał młodym autko, wykurwił koło i jeździł z rowerem.
Kurwa jeszcze co?
Z wapno, kurwa, gra.
Co mówiłem? Ja strzelałem skoki.
Ten narysował temu grubemu.
Poka, poka tego chuja.
Adam
Poka tego chuja na plecach. Nie. Poka chuja na plecach.
A ten narysował temu.
A gruby się skapnął?
Gruby, kurwa, w domu go
A ja pamiętasz Ej, Brian.
A ja Majszek gdzie poszedł, kurwa?
W F M, ale na...
Katecheza dwadzieścia osiem. Podpis killera, kurwa, na dole.
Co, tak już nie? Pierdalał czy nie?
O, spodnie, kurwa, Adama dwa X L.
Kapnął czy nie?
O, mam to, kurwa, jak wyjebany sufit.
Ale jakby mówił, kurwa, Majszek drugi raz, ile on spierdala, nie?
No, spierdala się z wszystkimi, ale kurwa w gębie jest mocny,
Ale ten się wtedy Nie, to nie ten się połamał.
Ale no kurwa, to mieścik by się nawet nie nada, bo chaty by i tak go pizdał.
kurwa, ale spierdala się z wszystkimi. No kurwa, dzisiaj waży trzydzieści kilo.
To jest dwa tysiące trzynaście, faktycznie kiedyś to było.
No.
Nie wiem, może przyjechał.
A to jest A nie, chodzi mi o to po lewej, to też jest
To jest Kuba.
No ja jebłem kiedyś jak tego, ten Kośmicki przyszedł do Bałzy, nie? Bałza go tam jebał, ten Kośmicki go za tego za ścianę, nie? No my takie szczyla, ten Kośmicki był starszy o parę lat, nie? Wziął go za szmatę do góry, nie? I też tam go wyzywał, a tam jak wyjebany, bo to Bałza.
To jest Maciek może.
Nacharał mu jeszcze na ryj, nie? A ten taki kozak nie ostatnio chciał mi najebać jeszcze, bo kiedyś się mi był, chciał znowu mi najebać, nie?
Kurwa gruby.
A jak, jak w szkole, nie, jak było, to tylko tak. Pani Litko, Daniel Bałza najebał, nacharał mi na ryj, nie? A my takie, jakbyś chciał, to byś mu wyjebał, jak taki kurwa kozak jeszcze. A on zawsze tylko młodszy, kurwa.
Tak, kręcone szlugi P S, jak to kurwa leksowałem na snapie.
On siedemnaście, kurwa, osiemnaście, a się do mnie sapał, kurwa, że coś tam byłem z jego siostrą i on kurwa tego, że do niego gadałem, no. No.
Tak samo kurwa tak zawsze kurwa siedział, oglądał jakieś kurwa filmiki na stówce, ja podchodzę, je!
Która? Jak, jak się nazywa siostra? Jak jej się siostra?
Kurwa.
No jeszcze siostra.
To jest kurwa odcince szesnaście lat, kurwa, nie chcecie kurwa robić.
Ten Brian, będzie, że jeździliśmy kurwa ten jebany basen, nie? Killer los kurwa nie pojechał, nie? I ten kurwa Adam zawsze zostawiał ten kurwa swój plecak tam przy kurwa gaśnicy, nie? Killer się wkurwił i jebnął kurwa ze schodów się kurwa głową w chuj.
Że szatni jeszcze
Kogo?
Mój.
A, to nie widziałem.
On z nami kurwa był zero siedem.
Bo ja pożyczyłem.
O kurwa.
Ale tego Black Opsa to to jest zajebisty chuj.
Ósmy stycznia.
Bo ja ją pożyczyłem.
Szkołami kurwa jeździł.
Tu kurwa ziętara na melanie. Kurwa Malwina chce się chce.
Kurwa, to nie wiem. Nie miałem nagrywać swoje melanże, nie?
Do kibelka czekałeś? Do kibelka jak czekałeś, czy nie?
Nie.
Ja nigdy nic nie nagrywałem, nie?
No to kurwa, budka wesela.
Też nigdy nic nie nagrywałem.
Ale u mnie jest tak, ja nie będę miał zgona, dopóki nie zasnę. Jak zasnę, nikt mnie nie obudzi. Nie ma chuja, kurwa, nie? Moja siostra kiedyś mnie kurwa dosłownie za szmatę tak wzięła, nie?
C B D, kurwa.
Się po schodach kurwa targała. A ja nic, kurwa, nie? Babcia wkurwiona, bo byli nad jeziorem, nie? A ja się boję na plaży, nie? Kurwa, nie Iga wkurwiona z samochodu, nie? Wychodzę, kurwa, te szmaty, jakie tego. I w salonie na, do pokoju mnie na środek pierdol.
Patrz to jak Filip wykurwił. Chłopak się.
Dobrze, że starego nie było, kurwa.
O kurwa.
O kurwa.
Na chuju, D M osiem, D M osiem nie.
Złamał czy nie?
Pokaż to. O kurwa.
No kurwa nie złamał pirany.
Ja, ja kurwa pierdolę, nie?
D M osiem.
Gdzie nos? Stary dał kasę i chuj mam, nie?
Kurwa.
siedemnaście sześć.
Kurwa.
I pij.
A to rumą, kurwa.
O, na pewno.
O, to oczy.
Cichotki kiedyś od tego na praktyki napierdalał.
Kurwa, Kuba pierwsza czterdzieści. Powyginane, kurwa.
Jak to nie było, to nigdy się nie rozpierdalałem. No. Próbowałem tyle piw, że już kurwa do zgona doprowadzałem. Nie wiem czemu tak mnie kurwa bujało. Na lewo, na prawo, w szafę się wjebałem. W garażu idzie coś kurwa stanęło, to strzelałem, kurwa, kraje wyjebałem na ryj. No to już to nie wiem. A po piwie tak mnie kurwa bujało.
O, pierwszy litr, kurwa, złożony.
Co to?
Pierwszego litra jak kupili, kurwa, razem się złożyli.
Pierwszy plan, nie w życiu.
I ja pamiętam, jak jeszcze poszli do Biedronki, kurwa, moja babcia w kasie, kurwa, stoi i ja, kurwa, wodę ładuje do plecaka.
Będę chlop.
Ale wtedy to był, kurwa, mój pierwszy melanż.
Tylko dwie barmańskie wyjebane w jeden dzień, to on sam wyjebałem, bo nie umiał się pić.
Mój pierwszy melanż był na moje urodziny.
Tej pamiętam.
Jak szopę, kurwa, budowaliśmy.
Demon kurwa sierżkuła.
Ten kurwa.
A to jest to, co podniosło gdzieś.
Ale ale to jest taki
Z Miksem, tylko jeszcze nie, to się starał nie.
Nie, to
frajer teraz, że chuj.
Nie.
Czemu?
Ty to był.
Po deszczu tam się ślizgało.
Zajebał mi głośnik krzaka.
Gitara pamiętasz?
No.
To ja z nim codziennie połaziłem, kurwa. A ile on ma kurwa hajsu? Gdybym był taką kurwą jak on, to już bym dawno staremu powiedział i tak, bym kurwa. A ja nie jestem, jak kurwa stracę, to stracę, kurwa, co?
A, a, ja, a ty jesteś, ty jesteś jakaś rodzina? Nie. Ty jesteś jakaś
To było...
Nie wiem, kiedyś kurwa. Kurwa, pompa właśnie.
Kurwa. To jest ten, jak to dziadko.
Budziaki.
Ja babci powiedziałem, ja babci...
Kurwa, szkoda osób i chuj.
Co? A co, się wracacie?
Co?
Czy trochę będziemy wracać, czy co?
Nie, bo do Maga chcą jechać, kurwa i...
Jak dziki. A to kto jedzie?
Jak? Mój kierowca? Tak. Yy, Gracjan, Starzyk, Ucho i jego laska.
Jedną laskę, kurwa, kurwa.
Co oni do mnie, oni do mnie piszą weź Ole. A ja takie, jak chuj, ty, ja, ja, co ja wiesz, wiesz, może z tyłu.
Ja to babci powiedzieli tak, gdyby dziadek żył, babcia, to bym codziennie tu siedział te wakacje, babcia.
Ej, już kurwa, nie?
Po pierwsze, jakbyś chciał dziadkiem bić.
Ej, kiedyś kurwa przyjeżdżałem na wakacje, nie? Przyszło kurwa na podjazd, nie?
Ja nie. Na pół.
I kurwa tam zawsze w tyskie było debil.
Kurwa, ale
To by nie, to było mało. I teraz poznajomości, że razem w robocie robią.
O mnie się nie martw. O, o mnie się kurwa nie martw.
Ile, ile płaciłeś? Coś czasami?
<laughs> Spierdalaj.
A i chuj Rafał sobie masz.
No ja to postoję, bo mnie plecy bolą. Bo już widziałem na całe dupy.
No to nie są kamerki.
Artyleria.
Jak to to? Tak, kurwa. Psy nas spisują, ten, to kurwa chce zagadać do psów. No też miałem takiego jakiegoś owczarka, mogę pogłaskać. A pies taki kurwa kosa w chuj, my eko skitrany na, spisywali na taki stan, na tym dachu, tak.
No.
I patrzymy i tylko takie to. Ej, patrzcie, kto idzie, ja mówię, może ktoś znajomy, nie wiem, czy to kiwać i co, czy gdzie. Za chwilę patrzy, psy z psami, kurwa, idą.
I się wracają, kurwa, i...
A Kuba tylko, Kuba tak, chowaj eko na dach, na dach, na dach. Dobra, ja położyłem i później wszystko zostało.
One się sturlały na środek.
A Kuba, a Kuba, Kuba wiedział, że ten, że, że będą na dach ten, wyjebał tak eko, jeden rzut na milion, że tak spadło. Że ustnikiem do góry, baterią w piach do połowy.
O kurwa.
Jeden rzut na milion, bo później <laughs> pies idzie, mówi do Sientary, macie, ma, przynieśliście eko na dachu skitraliście. Te olejki ten. I zamiast debil przynieść same olejki, o co prosił, przyniósł kurwa mojego vapera, cztery liquidy, kurwa.
Nas jak psy spisywali, to...
A co, wzięli wapno, nie?
Nie, o, a, a Sientara takie coś, przecież nic na dachu nie ma.
Nas spisy...
Nie wkurwiaj mnie, tylko na dach zapierdalam.
Nas później spisywali i Cygan jeszcze wszyscy byli. Taki...
Ej no, pamiętam.
To, to ja działy skręcałem, patrzymy psy.
Zawsze.
Dobra, chowamy to. Ja patrzymy i kurwa Cygan, no to masz tego.
A oni nie pytali się o eko czy o fajki, tylko o alkohol.
Tylko, tylko czy alko mamy, nie? A za chwilę patrzę do worku, tam eko wszystko, nie? Taki gościu myśli pedał, patrzy, nic, nic, nic nie ma, nie?
To nie moje, to kolegi.
On taki osrany, to nie moje, to kolegi, on takie, ja bym kurwa nie wiedział, że palicie, nie? A jest ten gościu jeszcze mojego starego na kwarantannie pilnował. Oni <clears throat> czy nie mogą w ogóle wyjść, nie? Bo mój stary do niej, to dawaj, gada, gadał z nami przez okno, nie? Mój stary, to dawaj, wyjdę, nie? On wychodzi, a ci do... My musimy jechać, bo my nie możemy z panem gadać.
Ciekawe.
No.
To jest Zostali na kurwa kwarantanny, nie? Kwarantanna była cztery godziny, nie? I tam on chyba wyszedł za kurwa cztery godziny do końca kwarantanny, nie?
Ja akurat przyjechałem.
Kurwa, godzina, godzina do końca kwarantanny.
I przyjechali.
Stary u nas siedzi w chacie, nie? Dzwonią do niego, nie? No proszę wyjść na balkon, coś tam, coś tam, on... Jak wyjść na balkon, jak kurwa? Super, stary, kurwa, powiedział, kim jest, kurwa, i się... Dobra, do widzenia, do widzenia.
Jak na kwarantanny pilnowali, kurwa raz wjechali na chatę.
Mój stary skończył i od razu mandat dostał cztery stówy.
Tak?
Za co?
No bo kurwa psy go, on minął psy, a on za chwilę jak przykurwił, to dupa mu usiadła, tylko dym, kurwa chmura takiego dymu, dupa mu usiadła i poleciał kurwa, nie? Na, na, miał kurwa, nie wiem, siedemdziesiąt, nagle kurwa sto pięćdziesiąt, nie?
No.
Myślał, że go nie widzą ani nic, a za chwilę jadą, wjeżdżają kurwa tam na niego wprost na nie, co?
Brał to ja? Zabrali, zabrali prosto?
Nie, bo to jakiś znajomy mojego starego był, nie? Wjechali mu, ale dostał osiem punktów i cztery stówy, nie?
Co?
Przed Nowym Rokiem.
No co?
Za stówę masz tam punkty chyba.
Chcecie?
No. Bo ostatnio to sprawdzałem.
Nie, dostał, ile masz?
Wrócimy się.
dwadzieścia pięć za...
Ale już
Lisie tutaj nie palą.
A ile, ile jest za jeden kilometr przekroczenia? Kurwa prędkości?
Chyba takie pouczenie.
Nie, jest dziesięć złotych chyba.
Pierdoli.
E!
No to mój, mojego starego tak nagrali, że cztery
Ile ty będziesz jeszcze siedzieć?
Chwilę.
dychy za dużo, nie?
Chwilę.
Że cztery dychy za dużo jechał,
Gapa powiedział, że chwila.
Spalimy i idziemy.
to cztery.
No, pójdziemy, spalimy i jedziemy. Co?
Jedziemy i chuj. dziewiętnasty w chacie muszę być.
Którędy będzie? No na, na miasteczko pewnie pójdziemy.
Dobra.
Yy, gówno nie będziemy szli szli Warszawy.
Czemu musieli go tego?
No jadę z nimi, kurwa.
Dobra.
Gówno, bo lasu nie będziemy szli, jeszcze nie Warszawy iść.
Bo to stary nie może mu dać, tylko cię podjadą?
Czekamy na
Kurwa.
Ja, Gapa chłopcy jechali.
Kurwa robimy.
No kurwa. To niech wraca z radę.
No teraz tak.
Siedem rzeczy, kurwa, nasz kurwa.
Tak było do chaty.
Dobra, zamknij cichę już,
A którędy będziecie?
Ej, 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 czego to jutro nie zobaczymy?
okej? Kurwa. Dobra, kurwa.
No dobra. Siema.
Mamy mieć w czerwcu, nie?
Jak cię nie mają przerwy, to jakoś tak. Bo ja tam robię chyba w kwietniu, tak temu.
Ale co?
Kursy.
To będzie tyle do
A co? A ty co?
No bo tym to jest
A.
Jestem siedemnaście.
Nie podchodź.
Co?
Zobaczyłem, jak bomba pierdolnie.
dziesięć trajków takich
Ej.
No nie. Aj, jest wolny.
Ty kurwa zamknij już.
Jadą.
Nie robi.
Kurwa, pojemy po lasy.
Ale
Kurwa, już się Sylwester skończył.
idziemy kurwa za nie?
A, idziemy za nich.
Strzelają, kurwa, tu Sylwestra pisnęliśmy.
To kurwa.
I Sylwestra idzie teraz, czyli ten teraz.
Co? Ty Sylwestra tydzień temu skończyłeś?
No wtedy to w tam lesie byli, kurwa.
Aha.
Wczoraj.
A to ty, no. No nie, to dwa tydzień temu było, w środę.
No jak się poleciał, a ten kurwa kija mówi chuje w plecaku.
On! <laughs> On kija kurwa w śniegu zakopał w środku lasu, to pier... ten, ta fajerwerka mogła się o wszystkie drzewa obić, a Borcik zakładny wyliczył kurwa, że na w śniegu zakopał, podpalił między, drzew, między kurwa gałęziami, między wszystkimi przeleciało.
Pomiędzy drzewami chuj, nie?
Kurwa, profesjonalista, nie?
No dobra, kurwa.
Pogra... Wszyscy spierdolili pięćdziesiąt metrów do tyłu, a myśleli, że się objedzie się jakieś gałęzie, nie?
A idziemy?
No idziemy. Jeszcze na naszą stronę. Chodź, podniosę cię.
Dasz radę. Se kurwa stanę.
O! Jednak nie.
Ja sobie tak trzymam.
A to coś słyszę. Ty też masz kurwa wielką girę, nie? Jak masz rozmiar stopy?
Ja mam kurwa normalny.
Łeb cztery, cztery wina?
No ile to
Sześć.
Ale Forsy białe i tak nawet na czterdzieści cztery jak już się wydaje, nie?
No. cztery, sześć, no kurwa masz dużo. Nie pamiętam nawet <laughs> mojego rozmiaru. Tak, tutaj coś tam paroli. Brawo, tak kurwa.
Ja Tomek przeglądałem, nie? Poszłem do garażu, patrzę, kurwa, mówię, chuj ciągnę. Cały goły
Jest przypalony.
Zimno.
No, no,
Ej, dzisiaj garaż.
Janki.
No i chyba przyjeść za tydzień pisać.
Państwo.
Będziemy imieniny obijać.
Kogo?
Moje.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki.
A co ma kasę, kurwa?
Ale siano zajebał teraz.
Gita powiedziała, że będzie stawiać.
Co ona kurwa zaraz? Ile ona zrobiła na wcześniej teście? Mało przecież.
Ona ma kurwa dwa tysiące.
No wypada sobie.
No, wakacje to podpierdalaj.
Ale kurwa na wakacje sprzedane kurwa, nie?
Poszłem do roboty.
Przecież drugi miesiąc już się skończył praktycznie.
Ja poszłem do roboty i skończyłem robotę, kurwa, idę na hajsu.
Bo nie było daty. No. Ale przed wakacjami najbardziej walowali, no. Kurwa. Ja przyszedłem wakacje,
Ile wytrzymałeś?
trzy tygodnie?
Czekaj. Trzy tygodnie, czekaj, tydzień ma siedem, nie?
No tak.
Ile? Czterysta? Pięć?
Nie.
No co ty? Siedem razy pięć, kurwa.
Ja zawsze na weekend stary mówiłem daj pięć, pięć dych na dobry weekend.
Cztery, cztery dychy, cztery dychy, cztery dychy tygodniowo, nie? Trzy tygodnie, kurwa.
Do tego co dwa dni to do saloniki.
Tam jaki też alkohol? Czy jest?
Nie. Serio,
Kurwa, ale ja się
Nie, idziemy
Zero.
zasiłuję bo mi tego paczkę padło.
No jedno jedno. Mi też się strasznie kurwa kurwa.
Ja wiem.
Wyjdę do domu.
Góra.
Mówię, mamo,
Nie.
Galim mes dar spjuot
no, zanim wyjdziesz. Pierwszy raz na tym wiesz ile petów przy ścianie leży. Same czyste
Mama jakie
Kupy, ej, była się spali?
Nie, ale... Nie, bo za czemu? Zanim
Co to jest?
No ale
Tak?
Nu, kad čia mūsų septintukas su aštuntuku buvo.
Nie masz szans.
siedemnaście.
bo tam zawsze kurwa na...
Su, ne?
Ja to będzie
Nie,
Bet va tokį jau gali tai ir mūsų antrą komandą atsivežt.
bo daje mi paczkę do klientów, kurwa.
Nie?
Čia nebūtų gavau.
A
No i jeszcze tam kurwa.
Čia nei prieš tuos, nei prieš tuos.
Trzeci monitor.
Cześć, to ile kosztuje na granicy Paka Paka? dziesięć euro. Ale czterdzieści sztuk, normalnie.
Aš ten parašysiu, kad ten ant stadiono geriau, bet čia taip tam čia.
Czy ty nie, ty kurwa, kurwa, ty normalny?
Ir čia matai ant šitos pusės jau vienos trūksta.
Okej.
Nu.
Ne šešėlis per vidurį turėtų būt.
Ten va dar kita komanda Filmėnų, ten čia gi daug buvo, žinai.
No wiem, tam zostawiłem. No, jeden.
Einam ten.
Dobra. No.
Galim išleist mūsiškius, ne?
Eee, spoko.
O, bet rytoj šeštą valandą, tai mes turėsim reikalų su tavim.
No co są kurwa?
Zapomniałem, że zawaliłeś kurwa do aucie.
Kiedy?
Co z tym tranem, nie?
Nie,
No wszystkim tam kurwa.
Codziennie kurwa praktycznie.
Kiek ten
Bo codziennie do Aru jadę pęka trochę. Ostatnio przyjechałem z roboty, do matki ojciec miał piankę w bagażniku, nie? No i pojadę tę piankę zająć, nie? Stanęła na chodniku, kurwa, lewo, nie? Dobra, rana. Skręcam kurwa tam za blokami w prawo, nie? I na chwilę do
Tak, bo, bo autobot jakbyś mu dał biegi, to by nie wiedział kurwa jak jechać.
Co?
Jakby ci dali biegówę, to byś nie wiedział kurwa jechać.
Jak kurwa, ja samochód nie?
Na jedynce.
Nie, na, na trójce kurwa, za garażami. Tego przykurwiłem to flaszka, nie? Pamiętasz co tego, ej, co Myszkowski miał tą Almerę srebrną, nie? Tego Nissana, kurwa, to Trzy tysiące.
Mi stare nigdy nie da żadnego tam.
No.
Kurwa, co z tego odpadło.
Doro nie ma.
Ale jak mi teraz miał gdzieś jechać, nie? To na pewno mi kurwa Audi nie da i w sumie i busa też kurwa nie da, bo, bo powie, że rozjebie mu wszystko kurwa w busie.
To już? Nie zrobię.
A teraz jak pomalował Odisę, to stwierdził, że nie ma chuja, że kiedykolwiek im dostanę kurwa. Nie.
Tam jego tym kurwa Liquidem.
Ja Norbik też miałem takiego.
Przypominają mi się czasy kurwa z tego, z wakacji, jak ten Audi wesoło mi kosztuje.
Ja sobie tego nie paliłem to
No.
Ja będę zobaczyć, że kurwa nie
Kasa jak chuj. Dobrze płacą.
To to? Z klikiem? To masz dobry ten...
<laughs> Nawet przy nic nie działo.
Patrz to, jak się wciska zajebiście.
Jak brałem, jak brałem porządne buchy, nie?
Jaki to był balkon?
To starczyło mi na dziesięć buchów, kurwa, ale sobie buchy gubiłem.
To parę ci... Jaką chmurę ci zajebę teraz to ja.
Gdzie przed balkon kliknąłeś?
Ja chmurę.
Kurwa, nie jest głupio, nie?
Nie, ja, ja mam zawsze.
Kuzynka przyjedzie, kurwa, mama powie, chodź, pójdziemy sobie, weźmiemy puzzle, poukładamy.
Ja już pudełko chyba.
U mnie, u mnie leży...
Jezu, szesnaście P P wyjebałem.
U mnie leżą na półce i mamuśka tylko pyta, skąd mam, a ja mówię, kupiłem, żeby zdroższe.
Co? Tam była bateria jedna.
Co kurwa za nigdy?
Dobry jakiś, nie?
To jest Adidas.
Co za
Ja zawsze do babci dałem, ja miałem kurwa szklanki.
No właśnie, daj.
Promocja tam.
No jest wszystko. Trzeba po prostu tutaj kurwa chodzić.
Ja musiałem kurwa osiemnastkę zajść, żeby coś chodzić.
Ściągnę go sobie.
Jak dwunastkę jarałem, to nic nie szło, to do domu.
Chyba się właśnie.
Moja matka by kurwa kurwa jak poczuła kurwa te poziomki.
Co ty pierdolisz?
No.
Kurwa, kurwa. Ile?
Przejadą tam.
Dzisiaj na myjce byłem tam. Dychę wyjebałem.
Daję.
A, obudzili się, kurwa.
Czaisz to? Za dychę samochód.
Idziemy zobaczyć?
Ja.
Się pozaczyna?
Dzisiaj koło za to złoto jebali, kurwa. Złotówkę.
Kurwa, jak długo szkoły.
Tylko go oddali.
Jedni koło na parkingu podnieść. No.
Kurwa, jak długo kupiłem to na pięć złotych.
Oni też nie
Tak, tam, tam kolejne.
Nie.
wyjeżdżają, kurwa, po to.
Kolejne kurwa.
Nie, pięć złotych jest za trzysta kurwa.
Jedziemy zobaczyć się, Kara, pozaczynamy się.
Jak kupię, to zobaczysz, kurwa.
Da.
Ej, jak kupię, to zobaczysz, na opakowaniu jest kurwa za pięć złotych.
Pojebało. Ja nie siadam. Szkoda mi, kurwa.
Przyjechał kurwa z Playkusiem, stary do niego kurwa dzwoni. No ja jestem na podjeździe, tata.
Czarne palce.
Mi teraz daje na fajki.
O ja pamiętam jak kurwa tak zapierdalał.
Jeszcze jest jedna połowa? To gramy cztery połowy. Ja powiedziałem,
No to jeszcze jedno jest. Ja pierdzielę.
O kurczę. Chyba zmiany będą wyglądać. Na pięć, na pięć nie zatrzymają. Nie? Ja chyba
No. Chłopie, jak Paweł to na piłkę. Ja już się od piłki, wiesz. Tak wiesz. Nie, jak my Paweł to nie wiesz, my Paweł wiesz, jaka, nie? Na tym piłka.
Ostatnio na kamerkę
Dobra, dawaj.
Dobrze, Paweł!
Dawaj, dawaj!
No, No fauluje go cały czas.
Łokcia mu! Na dziewiątkę!
Strzelać go. Dobrze, Paweł!
Dawaj!
O! Dawaj, Paweł.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Wieczorem jest
A, tak się nie widziałam, ale teraz mi zeszli do tego hejka, mówię,
No nie,
no i jak tam? Właśnie mecz nie lubię.
Wy wszyscy. Ja jestem duży, tam ja siedzę Moja mama to była stara tutaj.
Nie? A poznałaś go? Sad jesteś? Z Elizą Olą. szesnasta trzydzieści.
No wy.
Jeszcze musiałam, ja musiałam iść spać, bo się miałam
Dwie godziny meczu.